Cześć, co ty taki zasmucony?
Ej, szkoda gadać, znowu anulowali mi lot do Rzymu.
To oni mogą sobie od tak anulować lot?
Jak widać mogą.
Wiesz co? Nie martw się. Jak ty nie możesz lecieć do Włoch, to przywieziemy Włochy do Polski.
Co masz na myśli?
Zrobimy focaccię, ale najpierw zaczniemy od espresso. Jakiś czas temu dostaliśmy komentarz od DBK. Chciał, abyśmy nagrali film o potrawie, którą można szybko odgrzać następnego dnia bez straty na smaku. Pomyśleliśmy więc o focacci. Dzięki wysokiej zawartości tłuszczu nie wysuszy się przez noc i będziesz mógł ją wziąć do pracy i cieszyć się włoskim aromatem w czasie przerwy. Zacznij od wyrobienia ciasta. Jeśli robisz to ręcznie, wymieszaj drożdże z wodą, a następnie z resztą składników. Wyrabiaj ciasto przez 10 minut. Jeśli oddasz je w ręce maszynie, do miksera wlej 400 ml wody, dodaj 500 mg mąki, 6 g drożdży i 10 g soli. Wyrabiaj ciasto, aż będzie zwarte, co zajmie parę minut. Focaccia jest jednym z tych dań, gdzie panuje duża dowolność. Może być gruba lub cienka, polana tylko oliwą, czy przyozdobiona oliwkami lub sezonowymi warzywami, ziołami. Przełóż ciasto do miski wysmarowanej dużą dawką oliwy. Składaj ciasto w następujący sposób, z półgodzinnymi przerwami. Najpierw chwyć ciasto z jednej strony, rozciągnij je, przekładając na drugi bok. Powtórz to z drugim bokiem, a następnie zrób to samo z lewą i prawą stroną. Po tych ruchach obróć sprawnie ciasto do góry nogami i zrób tak trzykrotnie, przykrywając w międzyczasie ciasto folią lub ścierką. Po ostatnim, trzecim przełożeniu odczekaj pół godziny. Następnie włóż ciasto na 10 minut do lodówki. Posmaruj formę oliwą i rozłóż na niej ciasto. Najlepiej jest rozciągnąć je palcami za pomocą szybkich ruchów, dodając w razie potrzeby oliwy. Używając wałka pozbawisz ciasto całego napowietrzenia. Gdy focaccia przykryje całą formę, powtykaj delikatnie w nią liście rozmarynu, po czym rozkrusz kozi ser i dodaj przepołowione pomidorki cherry. Nie przesadzaj z ilością, żeby nie przeciążyć ciasta. Pozostaw focaccię na pół godziny do ostatecznego wyrośnięcia. Nie musisz już jej przykrywać ścierką. Oliwa zapobiegnie wysuszeniu. Rozgrzej piekarnik do 220 stopni i zabierz się do przygotowania oleju smakowego.
Blanszuj dużą garść szpinaku przez wrzucenie do wrzątku dosłownie na kilka sekund, a następnie zahartuj w wodzie z lodem. Dzięki temu uzyskasz piękny zielony kolor. Do misy blendera wlej olej, dodaj zblanszowanego szpinaku oraz niewielką ilość szczypiorku i soli. Wszystko zblenduj do maksymalnego pocięcia zieleniny. Im dłużej będziesz miksować, tym ładniejszy kolor uzyskasz.
Przelej olej do butelki z dozownikiem, jeśli taką posiadasz. Możesz również zrobić czerwony olej z pomidorków cherry oraz tymianku. Wypiekaj ciasto przez kwadrans lub do momentu uzyskania pięknego złotego koloru. Na koniec oprócz ją płatkami soli, które dają niezwykły efekt wizualny. Nie jest to sól kamienna, a morska, najczęściej zbierana ręcznie na ograniczonych obszarach, przez co też droższa niż jej głębinowy odpowiednik. Wyciągnij focaccię z blachy, pokrój za pomocą noża do chleba na mniejsze porcje. Możesz ułożyć kawałki focacci na talerzu, wrzucając jeszcze parę gałązek rozmarynu. Wykorzystaj kolorowe oleje do przyozdobienia talerza lub polej z wierzchu focacci. Oleje wyszły mega aromatycznie. Nie zostało Ci nic innego, jak zaprosić znajomych, by wspólnie jeść ten pyszny, włoski i pulchny chleb. Ale wiesz, co jeszcze jest pulchne? B-roll.
Do me wrong, do me right, do me right, baby.
Dzisiaj mieliśmy okazję przenieść się do Włoch, aby skosztować tamtejszej kuchni.
To była całkiem smaczna wyprawa. Jeśli wy też tak sądzicie, dajcie łapkę w górę. Napiszcie, co sądzicie o włoskiej kuchni.
Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał. Dzięki temu będziemy wspólnie mogli odkrywać nowe smaki.